Król Karol trzeci podejmie decyzję co do dzieci Harry'ego Meghan. Czeka tylko na wydanie autobiografii syna. Czy Karol trzeci pozbawi dzieci Harry'ego i Meghan tytułów książęcych? Film Harry i Meghan, który od tygodnia można oglądać na platformie Netflix, spowodował, że o konfliktach w rodzinie królewskiej znowu zrobiło się głośno. Książę Harry w jednej ze scen otwarcie mówi, że jego brat William się na niego wydzierał. Z kolei Meghan sugeruje, że księżna Kate wyraźnie pałała niechęcią do niej. Rzekomo powodem tych animozji miał być fakt, że Meghan świetnie sobie radzi podczas publicznych wystąpień i spotkań z obywatelami, a tym samym kradnie ich sympatię. Już po pierwszych odcinkach serialu na Wyspach rozgorzała dyskusja o dalszych losach księcia Harry'ego i Meghan Markle w rodzinie królewskiej. Choć obydwoje zrezygnowali z prac na rzecz rodziny i wyprowadzili się z kraju, to nadal noszą tytuły księcia i księżnej Sussex, hrabiego i hrabiny Dumbarton oraz barona i baronessy Kilkeel. Ponadto książę Harry zachował prawo do sukcesji tronu. Wielu obywateli domaga się jednak, by parę pozbawić tytułów po tym, jak szkodzą brytyjskiej monarchii. Król Karol musi pozbawić te dwa jadowite szczury wszystkich tytułów i powiązań z rodziną królewską. Musi to zrobić szybko, zanim zniszczą monarchię, napisał znany dziennikarz Piers Morgan, który niegdyś przyjaźnił się z Meghan, a teraz słynie z niechęci do niej. Król Karol trzeci raczej nie posunie się do takiego kroku. Może jednak zrobić to w stosunku do dzieci Harry'ego i Meghan. Po śmierci królowej Elżbiety drugiej Archie i Lilibet uzyskali tytuły książęce zgodnie z rozporządzeniem, patentem, wydanym przez króla Jerzego piątego w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Dokument ten ograniczał liczbę członków rodziny z tytułami królewskimi. Na jego podstawie prawo do tytułu mają wszystkie wnuki monarchy. Ale już nie prawnuki. Kiedy żyła Elżbieta, Archie i Lilibet byli prawnukami panującej monarchini. Wraz z wejściem na tron Karola trzeciego stali się już wnukami władcy i tytuły im przysługują. Jednak Karol trzeci ma wkrótce wydać własny patent. Może w nim określić nowe zasady dziedziczenia tytułów. Na Wyspach spekuluje się, że król czeka z decyzją do końca stycznia. Wtedy to ma się ukazać na tamtejszym rynku autobiografia księcia Harry'ego pod tytułem Spare. Media podejrzewają, że rozstrzygnięcie co do losu królewskich wnuków będzie zależeć od ujawnionych w książce rewelacji na temat rodziny. Myślicie, że Karol trzeci pozbawi swoje wnuki tytułów szlacheckich?